Od 15 grudnia zmienia się kolejowy rozkład jazdy. Tego dnia po półtorarocznej przerwie na linię do Węglińca powrócą pociągi. Teraz będziemy mogli z Lubania do Wrocławia dojechać w niespełna 2,5 godziny.
Bardzo ważnym chyba zdarzeniem dla naszej społeczności lokalnej, powiatowej będzie fakt przywrócenia połączeń na linii kolejowej Lubań-Węgliniec. Te połączenia wrócą od miesiąca grudnia. Bardzo ważne jest to, że udało się tą linię zmodernizować i obronić przed likwidacją, jako że jeszcze 2 lata temu wspominano o tym, że ta linia zostanie zlikwidowana jako nierentowna i technicznie nieprzygotowana do eksploatacji. W tej chwili po remontach pociągi będą się poruszały znacznie szybciej. Oczywiście, czy te połączenia będą utrzymywane, to zależy od rentowności, ale mam nadzieję, że ta rentowność zostanie tutaj osiągnięta i skróci się w tym momencie czas przejazdu na tej linii.
Z przywrócenia ruchu kolejowego na trasie węglinieckiej zadowolony jest senator Jan Michalski.
Na kolei w chwili obecnej dużo się dzieje, więc rzeczywiście warto patrzeć z życzliwością na każdy pomysł, który by przywracał kolei właściwe miejsce w tym transporcie publicznym. Jest w dalszym ciągu wiele miejsc, do których warto dojechać właśnie dzięki kolei. W ubiegłą sobotę miało miejsce otwarcie czy przywrócenie połączeń między innymi między Jelenią Górą a Szklarską Porębą. Podobnie uważam, należy uruchomić też te miejsca, te lokalizacje, które dadzą możliwość takiego poruszania się wzdłuż Gór Izerskich, tak żeby każde miasto, każda lokalizacja, każda gmina mogła z tej kolei korzystać.
Linia do Węglińca nie jest jedynym szlakiem uratowanym dzięki interwencji powiatowych samorządowców.
Przez kilka lat, praktycznie rzecz biorąc, udało nam się obronić linie kolejowe, na przykład między Lubaniem a Leśną. Co prawda kursują tam na razie li tylko składy towarowe, ale ważne jest, że ta linia technicznie jest gotowa do przywrócenia ruchu pasażerskiego. Ważne jest to, że udało się również odzyskać połączenie między Lubaniem a Zgorzelcem, ba nawet w przyszłej perspektywie finansowej Unii Europejskiej ta linia jest przeznaczona do modernizacji, czyli elektryfikacji. Bardzo ważna rzecz dla nas, również do modernizacji ma być przeznaczona linia kolejowa między Lubaniem a Jelenią Górą.
Relacje na linii z Lubania przez Węgliniec do Wrocławia będą obsługiwały Koleje Dolnośląskie nowoczesnymi zespołami trakcyjnymi marki Impuls.